Siemano widzowie, mój challenge mam, zostawcie suba i lajka. Yy, siemano widzowie, yy, tu mam górę chiliard. Musimy się na nią wdrapać. Tylko musimy poczekać na jakiś samochód. Chyba że sobie... Widzowie, zginąłem. Mm. Nie pytajcie, jak to się stało, bo... Mm. Bo... Bo jest to nieważne. Nie słuchajcie tego, to jest moja siostra. Poczekajcie. Zobaczcie, co się dzieje. Śmieć. No i znowu mnie zabił. Kolej ja pierdolę. I będę musiał kolejne cięcie zrobić. Nie no. Widzowie, to auto jako pierwsze przyjechało. Bo przed chwilą taksówką przyjechałem. Znaczy taksówka mnie przywiozła. Musimy sobie znaleźć tu jakieś... Fajnie, gdybym miał krosa. Prawda. Oj, nie by było. No kurczę. Jakie długo widzę, w G T A nie grałem. To jest... Ja chyba będę zjeżdżał. Albo? Tylko tyle wiadę. Tutaj pojadę sobie tak ładnie dróżką. No i perfekt. Co tam odpadło? Próba numer trzy. Dobra, nie zdążyłem tego nagrać. Sobie to będzie takie trudne.
Nie. Tak ja tak zawsze widzę robię. Wtedy ja mogę kierować. Wtedy... Ale mam jedno dodatkowe koło ratunkowe, że mogę sobie zmienić auto. Na pierwsze co będzie przejeżdżać, a co jeśli to będzie, kurczę, rower. Znaczy, no rowerem? To może nawet. Nie, nie. Dobra. Sytuacja opanowana. Sytuacja opanowana. Albo może nie, albo, albo ja. O. To akurat było łatwe. To wjechanie to jedno. Sobie to zawsze pomaga. Teraz robię tak. To tak skieruję. No teraz to nie pomogło. Ja na widzowie nie dojadę. Nie! Co to da? Naprawdę? Jedź do góry. Nie mam innego wyboru. Tak się najszybciej. Tak się najszybciej zejdzie. Widzowie, ja nie jadę. I patrzcie. Nic nie robię. No i przegrałem. Muszę sobie jakiegoś kłada wypatrzeć.
Ogólnie to będziecie to widzieli w niedzielę, bo to wstawię. Które nagrywam to w sobotę wieczorem, bo jutro nie będę nagrywał. Mi się jutro nie będzie chciało. Muszę mieć materiał na kanał. I przepraszam was za taką długą przerwę. Dobra, zrobię cięcie. Nie, widzowie, patrzcie. Gonią się dwa ludzie. Nie? Ja nie wiem, komu ja mam pomagać. Temu, co... Dobra. Czas się pozbyć złodzieja. Do tego też. Dobra, ja zostawiam mnie, bo policja jest fajna, nie? O Jezu. Ale zło. No i na tym ja kończę odcinek, widzowie. E, fajnie się e, z wami rozmawiało. Zostawcie suba i lajka, a ja się z wami żegnam. Nara.